Witam Państwa serdecznie, ja nazywam się Małgorzata Srebro. Jak widać, zima przyszła do nas zdecydowanie zbyt późno i wywołała wśród rolników spore obawy, jeżeli mówimy o przezimowaniu roślin. Czy mamy się czego obawiać, czy też nie? To pytanie zadamy panu Tomaszowi Muzyce, rolnikowi z miejscowości Ozorzyce koło Wrocławia. O proszę, nawet krokusy kwitną, trochę zmarznięte. Witam was serdecznie, cześć.
Witamy to panią dziennikarz.
Cześć. Cześć. To co, może przejdziemy od razu sobie na pole, bo trochę zimno.
No przejdziemy, zobaczymy co tam tego, to w trawie piszczy. W rzepaku.
No to zapraszamy. Jak widać, zima w pełni i to właśnie ona dzisiaj będzie naszym tematem rozmowy. Jak oceniasz sytuację przezimowania rzepaku na swoim polu? Mówi się, że stan przezimowania ozimin jest dobry, ale powiedz, jak to wygląda u was.
No ja myślę, że wygląda bardzo dobrze, ponieważ no jak widać są części zielone i widać, że on ruszył i że raczej przezimował, ale sprawdzimy wykopując korzeń, co się dzieje w glebie, czy ogólnie, czy jest zamarznięta gleba, czy nie.
O, jest całkiem, całkiem. O, proszę.
Jak widać, jest życie biologiczne. Widać tutaj rosówki, które już zaczęły, zaczęły pracować elegancko.
O, jest nawet drzewnica.
Widać nowe przyrosty, świeże. Widać, że rzepak tętni życiem. Korzeń nie, nie uległ przemrożeniu. Zdrowy, bardzo ładny, nisko, bardzo szyjka osadzona.
Widać, że są nowe, to młode tego, to młode liście zaczął wypuścić, czyli rozeta tutaj zaczyna się rozrastać, czyli, czyli na Dolnym Śląsku widać, że rzepaki żyją.
Skracaliście na jesieni?
Tak.
Skracaliście.
Tak, był skracany.
Jakiś konkretny środek czy substancja, może coś?
Tajemnica zawodowa.
To najgorsze, <laughs> to jest najgorsze, że nie można powiedzieć.
Okej. <laughs> Ostatnie dwa tygodnie były bardzo ciepłe. Można rzec, że wiosna była w pełni. I powiedz mi, czy udało wam się wystartować z wiosenną dawką azotu?
Tak, oczywiście udało się wystartować. Był tutaj zastosowany R S M dwadzieścia sześć z siarką, trzy procent. I co jeszcze?
No jak widać, trochę są poparzone liście przez ten R S M. Ogólnie rzepak ruszył przez te dwa tygodnie, ale teraz nastała no zima, jest w nocy, w nocy jest minus dziesięć stopni. Ale miejmy nadzieję, że na dniach z powrotem ruszy i będzie się ładnie rozwijał.
Jutro pierwszy dzień wiosny, a jak widać na polu, to nawet bałwana dałoby się ulepić. I jak myślisz, czy ten powrót zimy po tych dwóch tygodniach ciepła może zaszkodzić roślinom?
Ja myślę, że przez to, że jest okrywa śnieżna, raczej nie zaszkodzi, chyba że będzie ta zima trwała no jeszcze dłużej, czyli tam kwiecień, maj, no to wtedy zaszkodzi na pewno.
Porażenie suchą zgnilizną kapustnych roślin rzepaku jest bardzo duże w tym roku. Jest to bardzo realne zagrożenie, bo jesień była długa, była mokra i ciepła. Przez to sucha zgnilizna bardzo długo infekowała. A jak to wygląda u Was na polach?
A więc tak, wygląda to tak, że u nas no fakt faktem na jesień, jak widać, była infekcja, ponieważ no sucha zgnilizna lubi temperaturę powyżej dziesięciu stopni, już tutaj są powyżej dziesięciu stopni i, i jak jest wilgotno. I ona ogólnie wegetowała, mm, wegetowała przez to, to jesień się rozwijała, infekowała wtórnie, a teraz przez to, że jest taka zimna wiosna i sucha, pomimo tego, że jest ten śnieg, jest bardzo sucho, więc tutaj raczej y, najbliższe zabiegi fungicydowe, no, no jak na razie to nie ma co tutaj wykonywać. Raz temperatura, druga sprawa, że grzyb będzie, nie będzie się tak szybko rozwijał. Fakt faktem on się rozwija w temperaturze powyżej zera, ale bardzo wolno, więc tutaj zagrożeniem jest raczej temperatury powyżej dziesięciu stopni. Nie mamy się czego obawiać, no chyba że przyjdzie nagła temperatura, deszcz, tam powyżej dziesięciu stopni, to najprawdopodobniej będzie bardzo duża infekcja.
Moi drodzy, jak widać, zima w pełni, przynajmniej na Dolnym Śląsku. Ujemne temperatury mają nam towarzyszyć do końca tygodnia, szczególnie w nocy. Rośliny, jak zdążyliście się przekonać, przezimowały całkiem nieźle, a sucha zgnilizna kapustnych na razie jest niewielkim zagrożeniem. Wobec tego z ochroną fungicydową nam przyjdzie jeszcze chwileczkę poczekać, jednak bądźmy czujni i trzymajmy rękę na pulsie. Do zobaczenia niebawem.